Hejka, hejka, z tej strony Doriksyty i dziś zagramy sobie w Brawl Starsa. Jeśli filmik Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę a my zaczynamy i zostawcie suba, dzwoneczek oraz ten. Oraz wszyscy youtuberzy polscy, którzy grają w Brawl Starsa albo przyszli Brawl Starsowi youtuberzy z Polski, niech dołączą do mojego klubu YouTube Team. Jeśli widzieliście, że mam nowe tło w Brawl Stars i czemu ta Shelly się nie rusza, to chodzi o to, że nowy update dotyczący Halloween. Kto z Was lubi Halloween, niech pisze o nim w komentarzu i niech przypnie, a przypnę mu serduszko. Jak to youtuber. Najlepiej żyje się z czymś takim. Zabiłem Colta. Teraz gdzie drugi członek? Gdzie on się zakrył? Zaczekajcie tutaj. A więc tak, widzowie, wygrałem tą waleczkę i zrobiłem gwiezdny żeton, więc tego 40 łapek w górę. Kto z Was sądzi, jaka wersja Brawl Starsa była lepsza? Ta obecna czy inna? Dobra. I jeśli dobijecie kilka łapek w górę, to nagram takie coś z Fidowskim lub Jay Juniorem. Albo nawet z Patrick Hyperem. Bo on też nagrywa Brawla. Nie wiem, czy nagrał jeszcze tego nowego, ale dowiem się. Dobra. I ogólnie dziwne, że na tym stacju jest jakiś krzyżyk. O nie, pomści mnie Shelly. Słaba jest. Widać od razu.
Dobra. Jeszcze raz. No dobra. Uff. I oczywiście, jeśli dowiem się, jak zrobić wspieranie kanału, to załatwię to dla was, widzowie, jeśli chcecie. I sprawdzę, czy można to zrobić za darmo, a jeśli nie, to nie szkodzi, jeśli trochę zarobię, czy YouTube. A tak czy inaczej będzie słaba cena. Naprawdę mała. O ile uda mi się, bo ja sobie... I oczywiście niech większość youtuberów, którzy planuje w ogóle dołączyć do YouTube Teamu, niech pisze w komentarzach, że chce Radybackiego. Ja proponuję. Polecam nawet mój kanał. Jeśli z youtuberów... Nieważne w sumie. Są moje prywatne sprawy, lepiej, żeby większość nie wiedziała. Okej. Pierwszy Power Cubes w tej rundce. Jeszcze tylko ta i ostatnia walka będzie. Albo nie, jeszcze trzy. Dobra. Mamy już 4 Power Cubesy. Okej. Czarodziej Barley. Ja chyba tak samo jak... Dobra. Szelka, musisz to wygrać. Za chwilę wracam. Udało mi się! Ekstra. No. To jeszcze dwie rundki. I kończymy odcinek. <laughs> Dobra. Okej, zostawię tą skrzynkę.
O nie, za łatwo dałem się zabić. Tak jak ta Shelly. No to ostatnia walka. I w takim razie będzie to na nowym trybie z tego update'u. Polega na tym, że będę takim duchem i będzie mi się traciło HP zamiast respić. Okropne, prawda? Ale spróbuję na tym przetrwać. Tak jak twardy chłopak. Jeśli spodoba wam się trochę ten tryb, pomimo że przegram, to zostawcie łapkę w górę i piszcie o nim w komentarzu. Albo w ogóle coś o tym update'cie. Jeśli ogólnie lubicie Halloween, bo ja lubię. Choć moja mama nie chce, bo jak widzicie, trochę widać, że dotyczy on Halloween. Okej. Dobra. Trochę okropne, że mi się traci HP, co nie, widzowie? Mam trzecie miejsce, więc są pucharki, więc 10 łapek w górę. Więc jakby to powiedzieć, chyba mam gdzieś 50. No to to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli chcecie więcej filmów właśnie z Brawl Starsa, zostawiajcie łapkę w górę i cześć! I wpadajcie na mój klub YouTube Team.